Witamy w kolejnym odcinku Polskie Rozmowy w Brazylii. Serii, w której odkrywamy obecność polskiej kultury daleko od naszych granic. Dzisiaj spotkamy się w Kurytybie, stolicy stanu Paraná, na południu Brazylii. To miasto liczące ponad 2 miliony mieszkańców jest znane wielokulturowości, a wśród jego mieszkańców szacuje się, że między 400 a 600 tysięcy osób może mieć polskie korzenie. Naszym dzisiejszym gościem jest Lourival de Araujo Filho, osoba bezpośrednio niezwiązana z Polską przez pochodzenie, ale głęboko zanurzona w polskiej kulturze przez swoje wieloletnie zaangażowanie. Jako kluczowa postać w największym polskim zespole folklorystycznym poza Polską, Lourival przynosi ze sobą cenne doświadczenia i perspektywy, które rzucają nowe światło na polskość Brazylii. Przez naszą rozmowę pragniemy przybliżyć widzom nie tylko piękno polskiej kultury, ale też rozwiać niektóre mity i niejasności związane z polskim dziedzictwem w tej części świata.
Jestem Lourival de Araujo Filho, obecnym prezesem zespołu Wisła z Kurytyby. W zawodzie pracuję jako nauczyciel, jestem szefem udziału edukacyjnego dla niepełnosprawnych oraz dla mniejszości narodowej, to znaczy dla Indianów i dla czarnoskórych.
Jesteś dyrektorem zespołu Wisła, jednego lub największego nawet zespołu folklorystycznego poza granicami Polski. W Brazylii, na południu Brazylii w szczególe, jest wiele różnych zespołów folklorystycznych. Powiedz nam proszę, ile jest takich większych, ważnych, liczących się zespołów i dlaczego jest ich tak dużo? I również byłoby ciekawe się dowiedzieć, dlaczego wyrosły w danych tych miejscowościach i co je dzisiaj wyróżnia.
Zespół Wisła jest najstarszy, największy i może najpopularniejszy zespół z tych zespołów w Brazylii. Ale są bardzo ważne zespoły tutaj na południu kraju i są i nawet bardzo duże zespoły, takie jak Junak też w Curitibie, albo Auresowia w Aurii, Karolinka w São Mateus do Sul, albo Żupeń w Erechim, albo Krakus Też w Rio Grande do Sul i Orzeł Biały w Santa Catarina. I są jeszcze inne zespoły, takie jak Wawel, no, duże zespoły. Tylko że większość zespołów u nas w Brazylii, polskich, są zespoły mniejsze, którzy też świetnie działają w małych miejscowościach w kraju. Podobieństwo jest, że kochamy tą Polskę, tą kulturę równo. Znamy się bardzo dobrze i mamy między nami bardzo dobrą relację. Z czym się różnią? Oczywiście, że historia każdy ma inną, niektórzy zespół istnieje przez 5, 6, 7 lat, a Wisła 95, a drugi zespół 40, 30. I oczywiście, że historia robi różnicę. A tutaj mamy własną siedzibę w Stowarzyszeniu Marszałka Piłsudskiego z Kurytyby, a niektórzy nie mają siedziby. Działają w salonie kościoły czy w szkołach różne. A Wisła ma jak po prostu się rozwijać, bo ma gdzie po prostu gdzie się rozwijać, to znaczy ma swoją siedzibę. A niektórzy nie mają. Wisła ma stroje, ma stroje. Wisła ma ludzi, którzy znają kulturę polską, też to samo. A niektórzy jeszcze nie mają. I nie znaczy, że nie kochają kulturę polską. Pokazują też świetnie tą kulturę i najważniejsze jest, że reprezentują tutaj w Brazylii ten piękny kraj, którym jest Polska.
I Kurytyba jest miastem, które można śmiało powiedzieć ma więcej mieszkańców niż Warszawa. Czy w jakich miejscowościach znajdują się te inne zespoły? Czy to są miasta, czy to są też kolonie, mniejsze miasteczka?
W Kurytybie są dwa zespoły, a obok Kurytyby, niedaleko Kurytyby są kolonie i są zespoły też. Nie? Kilka nawet zespołów, którzy są po prostu z małymi miasteczkami. A są zespoły, którzy są bardzo daleko od stolicy Parany na przykład. Są zespoły, którzy działają na granicy z Argentyną, z Paragwajem, niedaleko Foz do Iguaçu. Jest niesamowite, jak tam Polacy pojechali jakiś czas temu. Możliwe, że 150 lat temu. I dalej tam kultura jest. A przekraczając granic Brazylii, w Argentynie są kilka zespołów polskich. Bardzo ciekawe tam.
W Misiones na przykład. Misiones jest bardzo znany, bo kiedyś był pokazany w Polsce film Misja. No to taka historia jest znana w Polsce. A wyobraź sobie ludzie, że kiedyś tam Polacy pojechali. I nie teraz, dawno, dawno temu, kiedy tam była dżungla po prostu. I bardzo ciekawe, że te zespoły w dzisiejszym czasie pomagają swojej społeczności tam, gdzie oni działają i nawet finansowo, bo tam zawsze jak są jakieś imprezy, zespół, tańczy zespół, zaprasza ludzi, ludzie kupują biletów i pomagają, młodzież pomaga po prostu zorganizować imprezę, no to zespół jest bardzo potrzebny dla utrzymywania polskości gdziekolwiek w Brazylii.
Także można śmiało powiedzieć, że we wszystkich większych miastach znajdziemy polski zespół i przede wszystkim właśnie w mniejszych miejscowościach, gdzie się osiedlali Polacy, jak kolonie czy mniejsze miasteczka.
W największych miastach na południu Brazylii są zespoły. W Curitibie czy w Porto Alegre, niedaleko stąd, na przykład niedaleko Florianopolis i w Brusque czy gdziekolwiek. A okazuje się, że te zespoły oczywiście mają lepsze sytuacje z infrastruktury, ale te mniejsze zespoły są wszędzie na południu Brazylii i tak jak mówiłem, może 40-50 zespołów przynajmniej tutaj jest.
A czy w miastach jak Rio de Janeiro czy São Paulo są jakieś zespoły? Bo tam też była Polonia, która wyjechała w większości po II wojnie światowej, tak?
A w São Paulo, którym jest największym miastem w Ameryce Południowej, miastem, które liczy przynajmniej 16 milionów mieszkańców, jest zespołem polskim, który nazywa się Hrabry i Maki. A w Rio de Janeiro niestety nie ma polskiego zespołu, ale dzisiaj jeszcze czytałem, że tam w Rio jest kurs języka polskiego. To mi bardzo podoba, bo to jest początek. Może zaraz zorganizują tam zespół ludowy czy coś podobnego. A w stan Espírito Santo jest miejscowości na wsi, którzy przepiękne miejsce między górami, który nazywa się Asa Branca. A tam jest zespół śpiewaków, którzy cały czas śpiewają po polsku. I nawet Wisła tam kiedyś dała koncert. Więc folklor w Brazylii się rozwija, wszędzie jest.
No właśnie na koniec chciałem się dowiedzieć, czy patrząc wstecz, bo na pewno znasz historię polskiego folkloru w Brazylii, czy tych zespołów przybywa, czy one też rosną, robią się silniejsze, czy to też regionalnie różnie bywa? Jak ta sytuacja jest tutaj?
A obecnie ja uważam, że te zespoły rozwijają się, a jeżeli niektórzy już niestety nie istnieje, zaraz stworzy się dwa zespoły.
A ostatnio, a przede wszystkim w stanie Rio Grande do Sul, słyszałem, że jeszcze 3 nowe zespoły są. I dziecięce. Najlepsze to zespoły dziecięce, bo to znaczy, że przyszłość będzie. A więc ja mogę tak spokojnie mówić, że folklor polski w Brazylii się rozwija i to samo w Argentynie. Czasami są wsparcie z Polski i też dosyć często przyjeżdżają do Brazylii ostatnio zespoły polskie, z samej Polski i to pomaga, bo oczywiście, że ludzie oglądają i uczą się z Polakami po prostu prawdziwymi, po prostu w XXI wieku.
A Wisła rozwija się dobrze?
Wisła się trzyma, mogę mówić, że no, od 15 lat Wisła się rozwija. Nie? Rozwija się nie tylko jeżeli chodzi o ilość członków, ale przede wszystkim jeżeli chodzi o programu, o znajomości. A ostatnio ja myślę, że jesteśmy już bardzo ważni dla miasta Kurytyby, bo to Wisła jest centrum kultury w Kurytybie. Nie jest po prostu zespołem, tylko zespołem, jest coś więcej, bo tutaj też są zajęcia języka polskiego, tutaj też są wystawy artystów polonijnych, a tutaj jest oczywiście folklor, a tutaj są, dzieją się spotkania kulinarne i też są spotkania konsularne i polityczne, jak często są. Więc jest miejsce w Stowarzyszeniu Piłsudskim, którym teraz jesteśmy, które po prostu historia, kultura i patriotyzmu są naprawdę ważne dla nas.